Chciałam się ciebie zapytać, jak ty się w ogóle przygotowujesz do występów na scenie?
Mamy próby na sali. Dzisiaj mieliśmy też próbę wcześniej dźwiękową, więc wszystko sobie spróbowaliśmy, podłączyliśmy. No i w sumie tak to wygląda.
A czy można powiedzieć, że to jest teraz taki twój jakby wielki comeback, bo jest dość sporo tych koncertów, wydałaś też nową piosenkę. Czy tak trochę zatęskniłaś jednak za tym takim życiem scenicznym?
Oj, bardzo zatęskniłam za życiem scenicznym i bardzo się cieszę, że gramy coraz więcej i coraz więcej ludzi też przychodzi na te koncerty. Naprawdę jest fajnie. Bardzo, bardzo.
Okej, możesz powiedzieć na przykład, że z perspektywy czasu Ev'ry Night to jest właściwie taki utwór, no, na którym się w sumie wybiłaś.
No tak, to jest Ev'ry Night jest nieśmiertelną piosenką, na którą wszyscy na moim koncercie czekają. I naprawdę ja też bardzo mocno polubiłam tę piosenkę.